Dzisiaj jest 7 kwietnia, dzień, w którym Piwko nie można ogłosił strajk uberowców, żeby nie jeździć.
7 kwietnia ogłaszamy dniem wolnym dla wszystkich taksówkarzy Ubera i Bolta w Polsce.
I think the fuck not, you trick ass bitch.
Tylko teraz pytanie, kto tego człowieka bierze na poważnie? Bo skąd ja mogę wiedzieć, czy on mówił serio, czy to kolejny jakiś kurwa ustawiony fejkowy filmik. Dlatego ja nie wziąłem tego na poważnie i mam to w piździe, bo zaraz się okaże, że oni sami będą jeździć, bo zaraz się będzie, że to kolejny jakiś kurwa prank, czy chuj wie co.
1 hour later.
Tutaj widoczki mamy. Nie, nie, no ładne, ładne. Ja pierdzielę, gdzie to kurwa po górach mnie tam prowadzi? Nie wiem, czy ja tutaj z Elizą nie byłem rowerami. Kurwa, tam nie ma innej drogi? No i chuj. I co ja mam tu zrobić teraz? Chyba się jakoś zmieścimy, nie? No kurwa. Klient pewnie powie, że mogłem jakoś inaczej pojechać czy cokolwiek. Chociaż nie, no ja się go na pewno zapytam. <laughs> Co to jest? <laughs> No więcej do pionu tą ścianę. No. Sarna tam biegnie, ty. Ja nie wiem, kurwa, o co tu chodzi. Ale tu naprawdę chyba nie ma innej drogi. Gdybym wiedział, to bym tego nie zaakceptował nawet. Ja nie wiem, kurwa, do lasu kurs dostałem, nie? No wioska, po prostu.
One eternity later.
Gdzie? Chłop mi pisze, że jest na miejscu. No i gościa tu nie ma, nie? To jest najlepsze w tym wszystkim. Chłop mi łapkę wysyła. Nie wiem, co ja mam gościu z tobą zrobić. Halo?
Halo.
Gdzie pan jest?
Dzień dobry, wie pan co, ja zamawiałem taksówkę na Przyzby. Nie wiem, czemu wyznaczyło mi tam na Golkowice.
Gdzie pan zamawiał?
Na Przyzby miałem jechać. Z Przyzby na Golkowice.
Aha, w sensie to na odwrót panu zaznaczył lokalizację, tak?
No, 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 a widzę właśnie, że pan stoi na Golkowicach i właśnie tak się zastanawiam, co się dzieje z aplikacją.
Aha, no dobra, no to musi pan ten przejazd anulować w takim razie.
Dobra, to już zobaczę.
No. No to se kurwa pojechałem. Gość na odwrót przejazd zamówił. Ja pierdolę. I chuj, taka robota, nie? Jak gość nie anuluje tego kursu, to ja go po prostu przeklikam, nie? Bo ja za darmo tutaj kurwa nie przyjadę, nie ma opcji. Tym bardziej, co to jest? Sarenki, patrzcie. No ja muszę ogarnąć sprawę z tym chłopem, bo on nie chce tego kursu anulować.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Co za kurwa gość. Proszę bardzo. Start trip. Widzicie, chłopie, mam. Sobie zapłacisz pełną kwotę. Do widzenia. W każdym razie to był chyba jakiś failure, bo gość mi nawet nie odpisywał, nie rozmawiał normalnie, nie chciał anulować kursu, no to niech płaci. Ja nagrane mam, kurwa, że próbowałem się skontaktować, prosiłem o anulację kursu. O kurde, ja pier... Ty, a tu następna. Jezu, ile tego tu biega, się wystraszyłem. <laughs> Więc mam nadzieję, że Bolt Support nie będzie tutaj się rzucał o to, bo powinni normalnie ściągać pieniądze skąd ludzi, kurwa, za te fejkowe kursy, bo to ewidentnie był fejkowy kurs. Kotek. No nie jestem w stanie teraz żadnego kursu złapać. Śmieciu przez ciebie, kurwa głupi. 62 zł. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Biorę. Nie patrzę gdzie. Ja też nie mogę się za bardzo przejmować tym, że a ludzie będą długo czekać i tak dalej. Oni doskonale widzą, co oni akceptują, nie? Jakby nie było. Widzą, że czas oczekiwania to będzie tyle i tyle. Dlatego oni potem rezygnują z tych taksówek, tak? A jeżeli ten nie rezygnuje, no to znaczy, że mu to odpowiada. Ja muszę o tym pamiętać. A tak to ja się niepotrzebnie przejmuję tym, nie? Zaraz powiecie, że to karma za to, że polałem. Piwko nie można.
Cześć, siema.
Siemka. Gdzie my w ogóle jedziemy? Bo ja nawet nie spojrzałem, nie? Tylko...
Na Makowskiego Azory.
A, tam, dobra.
Więc kawałeczek jest.
No i trochę czasu też będziemy jechać. Poza tym trochę czasu też na mnie czekałeś.
No, <laughs> 17 minut, ale teraz nie ma kierowców, zmieniają się.
No, generalnie to ja pojechałem sobie na jakieś kurwa Golkowice, bo ktoś sobie zamówił przejazd i jak się okazało, ktoś na odwrót zamówił, że chciał do Golkowic jechać, nie? Więc pojechałem kurwa na darmo. Znaczy na darmo. Wkurwiłem się, przeklikałem mu ten przejazd i zapłacił normalnie. A co Bolt z tym zrobi, to już mnie tam...
Ale czas zmarnowany.
No tak, znaczy no nie do końca zmarnowany, nie? No bo ja za to pieniądze teoretycznie mam. Zobaczymy, czy oni sobie to cofną, czy nie, no bo... No jak gość nie potrafi Bolta nawet zamówić, no to niech płaci za głupotę, moim zdaniem i tyle. No ja tam też pojechałem, zużyłem paliwo, czas i w ogóle. Ja mu pisałem, że anuluj ten kurs, anuluj ten kurs i wtedy on by zapłacił mniejszą kwotę i ja bym dostał teoretycznie mniejszą kwotę, więc na początku chciałem dobrze, nie? <laughs>
Z ludźmi jest różnie, też jeżdżę to. Dzisiaj dniówka, nocka.
Nie, wyszedłem o 6.
Czy tam o 5:30, już nie pamiętam.
Coś jest na mieście?
Znaczy no, coś tam się dzieje, nie? Dzisiaj jest ten jakiś wielcy strajk niby.
No ma być, ma być.
Generalnie ja mam to w dupie, nie?
Ty też wrzucasz na TikToki, nie?
Ta, no na YouTube'a też.
Dexterowski. Coś tam kojarzę.
W sumie zastanawia mnie to, czy ta nawigacja bierze pod uwagę buspasy, nie? Gdyby...
A jeździsz na Wozim?
No na ten... Pokazuje tak samo niby niż to, co na Uberze, ale...
Bo ona chyba nie bierze buspasów.
Właśnie ja nawet nie wiem, czy Waze bierze pod uwagę te buspasy.
Waze też nie bierze chyba buspasów.
Nie?
Nie, bo ja też jeżdżę i często jeżdżę właśnie przez aleję. Pokazuję tam, wiesz, 15 minut jak gdzieś jadę, a jadę buspasami i jest połowę szybciej.
Aha, no to git. Kurwa, co się srasz? Co jest z tym samochodem?
Bo te rolki tak działają, że zawsze.
Nie, stary, u mnie w mojej prywatnej tak nie ma, nie?
Nie ma tak? <laughs>
Żeby ona wysłała alert o czymkolwiek, albo żeby w ogóle zareagowała, no to naprawdę musi być już taka sytuacja, kurwa, podbramkowa, nie? A tutaj co rusz. Tam na zakręcie jak wjechaliśmy, to też, kurwa, jechałem normalnie 45, a ta się sra, że... <laughs>
Jak jeżdżę, to one czasem łapią samochody, jak stoją na poboczu.
Tak, no to akurat się zgadza, nie? Ale no mówię, no ja jeżdżę tą swoją prywatną i tam tak nie ma. A ile czasu już na taksówce jeździsz?
Od początku roku. Stosunkowo krótko.
No to podobnie jak ja w sumie.
No ale styczeń, luty to się nic nie działo.
No chyba zacząłeś właśnie w najgorszy możliwy okres, jaki tylko jest, nie?
Tak, tak. Dopiero teraz coś ruszyło.
No a tak poza tym gorszym okresem to jak wrażenia?
Praca jest spoko, nie? Nie jest jakaś wymagająca i męcząca bardzo. No najgorsi są klienci czasem, nie? Po weekendach, bo ja robię nocki tylko praktycznie.
No.
No to wiesz, roszczeniowi.
Ta?
Tak, tak, tak. No. Już się mi zdarzyło posprzątać samochód.
Aha, no to kurwa niedobrze. No ty też pod jakąś flotą jeździsz pewnie, nie?
Tak, tak, no. No to praca chwilowa. Skończę studia i...
No tak myślałem właśnie.
No ale jeszcze pojeżdżę, zobaczę jak w maju będzie. Jeszcze mam nadzieję, że będę jeździł. Bo maj taki chyba najlepiej, jeden z lepszych miesięcy w roku. Później znowu przez wakacje podobno jest gorzej.
Nie mam bladego pojęcia.
Bo u ciebie jak z klientami miałeś już jakieś przygody?
Nie, bo ja ogólnie jeszcze jako takiej nocki nie wyjeździłem całej. W sobotę byłem do 23, ale no to tam do takiej godziny, no to wiesz, to jeszcze ludzie, którzy dopiero jadą, kurwa, chlać, nie?
Normalni ludzie jeszcze.
No, co prawda trafiła mi się babka taka już z pretensjami na samym wejściu, bo podjechałem pod tą pineskę, która była zaznaczona na Bolcie i się okazało, że ona stoi, nie wiem, z 50 metrów dalej i ja mówię, no ja podjechałem, gdzie była pineska. Ale 20 to jest 20. Mówię, ja pierdolę, nie? I potem tłumaczę, że no dobra, fajnie, tylko że podjadę pod 20, to drugi będzie się srał, że nie przyjechałem tam, gdzie pineskę zaznaczył, tak?
Klasyczna sytuacja to.
No.
Takich multów. Ja ostatnio miałem taką sytuację, że babeczka zamówiła Bolta i się nie pojawiła. Znaczy podejrzewam, że to chodzi o taką sytuację, bo anulowałem to zlecenie, bo czekam tam 5 minut i jej nie było.
Mhm.
Zrobiłem kolejny kurs i dostałem wiadomość od Bolta, że moje konto zostaje zawieszone. A treść wiadomości była taka, że rozpocząłem kurs, anulowałem go w trakcie i kazałem klientowi więcej zapłacić w gotówce. I mnie zawiesili na dzień, znaczy na dzień.
Aha.
Tyle trwało rozpatrzenie tej sprawy. Więc w sumie byłem zablokowany ponad 24 godziny.
Aha, ciekawe. No ciekawe, co zrobią z moim przypadkiem. Bo ja miałem taką sytuację w ogóle, to było chyba w piątek, że Uber z pizdy zablokował mi oba konta, i na delivery, i na taksówce, nie?
Za co?
Nie wiem, nawet w wiadomości nie było napisane. Było coś tam, że nasz agent się skontaktuje, bo konieczna jest rozmowa, coś tam, coś tam, kurwa, wiesz, tak napisane strasznie generycznie i nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. No i chuj, czekam, nie? Patrzę w sobotę rano, konto już aktywne. Nie wiem, może się dzisiaj dowiem, o co chodziło. Poproszę Evelstara, żeby tam napisali, to niech co oni odpierdalają. Wydaje mi się, że ktoś po prostu tak z tych kurwa betoniarzy sobie pozgłaszali moje konto czy coś tam, nie wiem.
Właśnie wystarczy taki jeden losowy claim, nie wiadomo za co i cię blokują na...
No. Słyszałem właśnie.
Chyba teoria potwierdzona, bo już tam spadło 5 minut.
No, chyba tak, chyba tak.
Czas dojazdu. No to chujowo trochę, że nie bierze buspasów, bo może wygenerować ci inną trasę, a buspasami będzie szybciej.
No tak, nie? No i wtedy klient też więcej płaci. Dla kierowców to jest lepiej, no bo są wyższe kwoty, nie?
Tak, tak. A pamiętasz w ogóle, ile miałeś za ten co mój kurs? Ile Uber ci płacił?
67 brutto, o ile dobrze kojarzę.
67 brutto.
W sensie, nie, netto, sorry, bo tak, bo Uber pokazuje netto, nie?
Netto?
Przy akceptacji. I potem oni sobie przekalkulują tą kwotę, więc nie wiem, czy ja dostanę te 67, czy więcej, czy mniej. Bo ta zmienna prowizja na Uberze to jest po prostu jakaś kurwa pomyłka.
No bo dlatego nie jeżdżę na Uberze, tylko na Bolcie cały czas.
No mówię, tam gdzie ja byłem, to nie, to na Uberze mi wpadały jakieś kursy, nie? Na Bolcie mi nie łapało nic stamtąd, gdzie byłem, a na Uberze cały czas, non stop, nie? I tak właśnie twój zaakceptowałem i mówię, a chuj, pewnie anuluję, jak zobaczę, że 17 minut. Jadę, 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 kurwa, wisi.
Nie, czekaj, czekaj.
Mówię, dobra, to jadę, nie?
No na Bolcie, bo Bolt nie był w ogóle dostępny, nie mogłem go zamówić.
A to ciekawe.
Znaczy był, tylko komfort, nie?
Aha.
Za 8 dych chyba. Myślałem, no kurwa, dwa razy więcej.
No to jak jest Bolt droższy od Ubera, no to to już naprawdę...
Ale Bolt jest zawsze, znaczy od dawna jest droższy.
Od Ubera?
Tak.
W życiu!
No serio ci mówię.
No to nie, no to ja zawsze jak zamawiałem, to właśnie zawsze Bolta, z tego względu, że zawsze było taniej.
Jest tańszy. No jest na odwrót.
<laughs> Zawsze było tak, że na Bolcie ja płaciłem 15 zł, kurwa, a na Uberze było 27 albo i 30 nawet, nie?
Bo dawniej tak było. Dawniej tak było, ale teraz jest na odwrót.
<laughs> No co ty gadasz?
No mówię ci.
Kurde, będę musiał to sprawdzić.
Że czwartek, Środa, czwartek nocki, piątek nocki, sobota nocki, niedziela nocki.
A to tak w tygodniu właśnie się zastanawiałem, czy w tygodniu te nocki się opłacają jakkolwiek. Bo zgaduję, że po pewnie jeździsz, nie?
Nie, nie, nie.
Nie?
To jest coś innego jeszcze.
Aha, ten. Ty masz tam zasadę rozliczania się 50-50?
No 50-50, tak. A ty pod Stary masz jak?
To już spłacić za wynajem i tyle, nie?
Aha, masz kur...
Wszędzie Corolla za tydzień to jest 850 zł, nie? Wydaje się być sporo, no ale
No jak wyjeździsz, to i tak się opłaca, jak jeździsz dużo.
tak.
Ja słyszałem, że nie ma Corolek na wynajem.
Ja nie wiem w ogóle, dlaczego ci ludzie w tym pracują, ale z tego, co słyszałem, w ogóle nie ma ponoć wypłat na konto bankowe, tylko w gotówce.
No nie ma, stoisz w kolejce.
Co ty pierdolisz?
<laughs> Tak? I tam gadałem z ziomkiem, co pracował tam dawniej i mówi, że tam jest chyba jeden dzień do wypłaty, nie? Tam w określonych godzinach i tam kurwa kolejka 3 godziny.
<laughs> Ja pierdolę, jak po jedzenie w Caritasie, kurwa, nie?
<laughs> Jak w PRL-u, stary. No. Stać tyle w kolejce to już kurwa naprawdę.
Ja pierdolę, no to nieźle.
No przecież tam strajk miał być później, czy od rana, czy kurwa cały dzień.
Nie, to cały dzień ludzie mieli w ogóle do pracy nie iść, nie? Bo piwko tak powiedział, to trzeba nie iść, ty, wodzu.
Bo może rzeczywiście ten strajk był cały Kraków na Bolcie na czerwono, wskaźniki.
Tak?
Tak, no.
Ciekawe. No jestem pod wrażeniem, że się tak udało im zgrać.
Nie wierzyłeś w piwko.
No, nie wierzyłem.
Ale to chyba trzeba by, wiesz, strajk kurwa tydzień.
No, jeden dzień to jest nic, nie? Zara mi pewnie, kurwa, zdjęcia porobią, nawrzucają do internetu, że no, strajka, kurwa, pachołek jeździ, nie? <laughs> Czekaj, jak oni mnie to nazywali? Przydupas, kurwa, aplikacji, o. To miłego dnia.
Dzięki, strzałeczka i dobre dnióweczki.
No, dzięki. Dzięki, na razie.
Dzięki.
Nie wiem, gdzie tu się, kurwa, zatrzymać.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ciężko było taksówkę zamówić, czy nie?
No dosyć, chociaż na początku, wie pan co, wyskoczyło mi 20 minut. W międzyczasie sprawdziłam Ubera, wróciłam do Bolta i już się pan pokazał, że 5 minut, więc już chciałam iść na autobus albo szukać Traficara.
A na... Okej, a na Uberze jak?
Długo, jak dłużej, jak zwykle i drożej.
No, to ciekawe, bo dzisiaj miałem rozmowę z klientem, który twierdził, że Uber jest tańszy od Bolta.
Ale mi się wydaje, że to jest, bo jakby przecież ta aplikacja <clears throat> chyba dostosowuje też do klienta, nie? I ja na przykład dużo rzadziej jeżdżę Uberami, może dlatego.
No to powinna mieć pani zniżkę wtedy nawet.
Chociaż czasami jest tak, że właśnie jak długo nie jeżdżę Uberem, to potem mam super zniżkę i wtedy jakby tam parę razy jadę i potem znowu nie jadę.
Tak, i to samo się tyczy Bolta, jakby nie było.
Tak? No to ja właśnie No z czegoś muszę korzystać.
Tak. No wiadomo, nie?
Ale z Bolta korzystam dużo częściej. Znaczy z Traficara tak naprawdę korzystam najczęściej, tylko nie zawsze te auta są, nie?
No i też czasami nie wiadomo, w jakim one są stanie, nie? I czasami się pójdzie, nie wiem, z 5 minut drogi do samochodu czy 7 i się okazuje, że tam jest na przykład przebita opona, nie?
Nie miałam tak nigdy.
No ale zdarzają się takie rzeczy.
Miałam takie po prostu brudne, nie? Że stwierdziłam, fuj, no nie jadę tym. Znaczy jedna rzecz, która mnie kiedyś strasznie wkurzyła, to było to, że ja nie wiedziałam i oni też tego wyraźnie nie mówią, no niby jest gdzieś tam w regulaminie, no ale to się nie pamięta. I tą ocenę miałam na tyle wysoką, że mogłam wziąć elektryka. I akurat był u mnie pod domem. I wzięłam tego elektryka, pojechałam nim na Wolę, chciałam go tam zostawić, bo szłam na imprezę, więc wiedziałam, że i tak nim nie będę wracać. I kurde, po prostu nie da się, nie? No więc dzwonię do centrum obsługi, nie wiem, ale nie, no to trzeba odwieźć z powrotem do punktu.
Co?
Mówię, no to przepraszam, ale jaki jest sens w ogóle tego, nie?
Jaki jest sens tego w ogóle?
Co, że po prostu przejadę się, super, że się przyjadę elektrykiem i nie wiem, będę miała po prostu tą przyjemność jeżdżenia takim samochodem, to taki kompletny absurd.
<laughs> Serio trzeba było go odstawić z powrotem?
Tak. No więc musiałam wrócić, no kosztowała mnie ta przyjemność tam z 50 zł, nie?
No to...
Musiałam wrócić, zostawić go i wziąć taksówkę.
Nieźle.
Bo mogłam go zostawić tam na 3 godziny na przykład, nie? W sensie jako postój. No ale ja wiedziałam, że nie będę wracać samochodem, nie? Więc to jest jakby no kompletnie bez sensu. Kompletnie mi to w ogóle rozwaliło plany.
No, wcale się nie dziwię, nie?
No bez sensu zupełnie, nie?
Jak zawsze górą było szybciej, tak widzę, że dołem teraz byłoby szybciej.
Na pewno jest ten remont na Franciszkańskiej i to rozwala tam ruch z kolei komunikacji miejskiej, bo ja normalnie to bym sobie pojechała tramwajem, ale jak wiem, że muszę spod Bagateli albo z tego, albo z autobusu iść, no to mam za mało czasu. Uwielbiam tak.
Turyści pierdoleni. Przepraszam.
Spoko, ale rozumiem. No, moje dziecko się ostatnio wywaliło na ścieżce rowerowej. I to tak naprawdę paskudnie. Właśnie takie dwie panie, po prostu beztrosko sobie, no wlazło mu po prostu pod koła, nie? On próbował zahamować.
A, no to też jest plaga.
I no, normalnie na ścieżce pod Wawelem, po prostu kolana poobijane, nos zdarty.
I pewnie ani przepraszam, ani nic, nie?
Nie, no były takie trochę zmartwione, no ale po prostu kompletnie nie patrzą, nie, że to jest ścieżka.
No, gdzie ja tutaj mogę panią wysadzić?
O tu, bo ja tutaj, no jasne.
Tak? Dobra.
Dzięki, do widzenia, dobrego.
Dzięki, do widzenia.
Nie ma pracy w taksi.